Dzień dobry, Nexos Live, witam, cześć. To jest przed, przedwczesny, wy... <laughs> przedwczesna beta, dobra. Jakby mamy jakiś wcześniejszy dostęp do Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i chciałem wam tę giereczkę pokazać. Oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli wam się podoba. Od razu mówię, że gra jest troszeczkę spieprzona pod paroma względami, ale mamy teraz, jesteśmy w grze, są jakieś tam do wyboru postaci z jakimiś umiejętnościami. Gram takim typem, co działko może rozłożyć. Mamy jakieś tam brońki i przy okazji, co jest fajne, to można w locie cały czas zmieniać sobie w każdym momencie bitwy. Zobaczcie tej rzeczy, co jest akurat zajebiste. E, widzę, że kurde, jakiś jest sleeper in Nexos Live. Come on, come on. Nie róbcie tak, dobra. Armor penetrating, weźmiemy sobie tutaj jakiś buildzik i let's go, lecimy. Jest tylko jedna mapa dostępna. Otwarta beta będzie y, bodajże za dwa dni. E, ale wczesny dostęp mają ci, którzy chyba jakiś tam preorder złożyli, czy coś w tym stylu. Problem z tą gierką jest taki, że ma zrypany jakiś taki, nie wiem, netcode, czy, czy nie wiem, co, co jeszcze tutaj w zasadzie powiedzieć. Jest trochę glitchy, bugów. Gra działa dobrze w miarę, yy, ale feeling strzelania jest zrypany. O, patrzcie, tutaj gdzieś gościu jest jakiś. Tu widzę, że gdzieś gościu biegł. Czekajcie, rzucimy granacika takiego, co wykrywa ludzi. Gdzieś tu będzie. Jest jeden. Drugi. Pyk, dobra. Uch, na minimapie ich zobaczyłem, powiem wam. W ostatnim momencie gram akurat yy, coś na zasadzie P, P, dziewięć, znaczy nie P dziewięćdziesiąt. To jest Wektor. To się nazywa K trzydzieści. A czy tam coś, coś będzie? Coś tutaj będą przyjmować? Jeszcze nawet nie wiem. Nexos Live. Ej, come on! Proszę mi tak nie mówić. Proszę mi tak nie mówić. A czekaj, czekajcie sekundeczkę, bo tu muszę jeden telefon odebrać szybko.
How are we faring? All of Charlie sector is in enemy hands. Everything's going as planned. Securing objectives.
A, sorry, musiałem wykonać jeden, jeden telefon, ale już jestem, już jest git. I, już jestem, już jestem. No więc, więc jakby feeling strzelania jest trochę dziwny, szczerze powiedziawszy. Dobra, czekajcie, wystawmy tutaj to działeczko. Sentry in place. Dobra, jest, jest trzech naszych i tutaj jakiś gościu, to gdzieś tutaj będzie ten typ. Dobra, i widzicie, na zasadzie ja już go zabiłem, ale jeszcze jest jakbym go trafiał, jeszcze jak gościu jakby żył, trochę, trochę są lagi niestety na becie. Tak, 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 za chwilę porozmawiamy o, tej, o tym wycieku. Dobra, dostał typ, dostał jednego strzała z tego i tu już będzie leżał. Patrzcie, pa, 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 pa.
Pyk, dowalone.
We have taken Bravo sector.
Ten, ten wektor jest mega dobry na, na, na początek. No więc są jakieś tam levolution i inne tego typu rzeczy. Eee, dobra, zabity. A, tylko mniej więcej w, w tym kierunku trzeba gdzieś y, wycelować. Oj, serio, zabił mnie? Kurde. Miałem mało H P M. Sądzisz o aktualizacji, ale ja nawet nie wiem, co będzie w tej aktualizacji New Worlda, szczerze powiedziawszy. Nie mam pojęcia. Teraz, czy mnie podniesie? Nie podniesie mnie. Nikt nie gra medykiem, znaczy nie wiem, czy mi się podoba. O kurde, gościu chciał mnie podnieść. E, nikt, to jakby macie tutaj jakichś specjalistów różnych i ten na przykład, e, ten gościu tutaj zasłaniał kamerkę, ale ma grappling hooka, ten gościu rozkłada e, kamerkę, ten drona ustawia, a ten tutaj e, healuje. E, healuje na range'u, więc takie powiedziałbym, no, no dziwne, dziwne. Jakiś package assaultowy. Let's go. Teoretycznie te, ten, ciekawe jak ten, bo te P D W całkiem fajnie sobie strzelają. Ale dobra, let's go, lecimy. E, gdzieś tutaj widzę, że jest jakaś kurde rzeźnia na D dwa. In combat. Combat! Dawaj, please. pięć minut można mniej awkować i tyle? Aha, ciekawe. Pójdziesz nalać sobie picie, wracasz i już jesteś zdeskonektowany.
They're expending resources. We need to weaken them further.
Jezu, jak tam goście siedzą. Z tym rewolwerem fajnie można strzelać, ale... Chyba tam handling niby. No niby gościu dostał, zaraz zobaczymy, czekajcie. Czy jak jakoś trafię, to jestem w stanie gościa zarżnąć, czy nie? No nie, dotrzymam ty. Ale powoli to strzela, masakra.
Sector is in enemy hands.
Dobra, idziemy tutaj, bo... Aj, kurde, wiedziałem, że będą na blisko. Masakra. Że A F K i po dwudziestu minutach, nie po dwudziestu pięciu wyżej za A F K. Okej, no dobra, no to spoko. Całej listy błędów, zmiany w formie systemu, który pozbywa się A F K-erów. Czasem można być A F K. Dobra, dobra, no to jakieś tam, jakieś tam pomniejsze zmiany robią, nie? Ale szczerze, na trailerach y, ta gierka wyglądała dobrze. Tutaj mówię już teraz o tym, nie? Mówię teraz o Battlefieldzie. Natomiast jak tak teraz sobie pograłem, to powiem szczerze, na tę chwilę, jeżeli nie, nie zostaną poprawione te lagi, bo ta gra cała, cała jest taka jakaś taka niepłynna, taka coś jest jakiś taki feeling dziwny. I, i wypadałoby, kurde, tutaj to poprawić. Zdecydowanie. Dobra, zobaczymy, czy ktoś będzie szedł tędy. Dobra, tunel wolny. Możemy iść. I nie działający przy autoran to dobrze. A tu już przejęliśmy wszyściuteńko. Ty, no kurde, całą żeśmy mapę przejęli. Co mam teraz robić? Boom! Co jest, chłop nie widzi czy tego? No, a czekajcie, chyba ta, tam na dachu typ jest. No naprawdę tyle, jakby ten rewolwer, serio? Jakby z rewolwera tyle strzałów trzeba walnąć? Kurde.
W dzień, a nie w nocy? No to nieźle. Dobra. No i, no i deduwa. No i deduwa. Dobra, let's go. A widzę, że oni tam bronią tego punktu. Dosyć mocno bronią. Tak chciałem to tak, tak, tak long range'owo, ale widzę, że tak trochę średnio idzie to, nie? Widzę, że tutaj nie, nie ma opustu, nie, nie opuszcza się aż tak mocno. Ale jeden strzał trafiony. No, on tam chyba odleciał już. Stawmy tutaj to działko. Najlepsze jest to, że ja mogę biegać, bo wiem, że kurde mało kto mnie trafi, bo snajperem się nie da grać w tej grze, autentycznie. No i to jest to, widzicie? Strzelacie do typa i nic się nie dzieje, nie? Nie wiem, to albo broń jest jakaś taka kurde lewa, albo... nie wiem. No, czekajcie. Już, reload. Patrzcie, dostał w łeb i nic. Tak, Moniczka, tak, powiedziałem. Dostał w łeb, albo ta broń jest po prostu jakaś niedowalona, albo... Nie no, trzy strzały z rewolwera to trochę za dużo, jak na, jak na mój gust. O kurde. Jedzie, jedzie, jedzie. Dostał. Podpalony typ. Boom! I dwóch rozwalonych. Easy. A, let's go, lecimy. O kurde, tam jest czołg, czat. No dobra, i ten czołg mnie skasował. Fuck you! Dobra, dobra, idziemy tutaj. A, ten też gość odpadł. A, to zle zlecę sobie w dół tym budynkiem. Uwaga, tu na budyneczek. I lecimy w dół. Tryb hardcore inaczej nie ma sensu. No, tak szczerze to mi trochę się tak yy, tutaj... Ten normal. Ja nigdy nie byłem fanem normali.
Charlie sector is now under U S command.
Dobra, i teraz patrzcie, odcinamy się tutaj. I deployujemy paraszuta teraz. I teraz jest git. Teraz patrzcie, co robimy. Przede wszystkim ustawiamy tu jedno.
American forces will take every sector if they aren't stopped.
Dobra. No dostał, kurde. Dostał. Dostał. Jestem w środku, kurde, najgorzej nie mogę wejść do środka.
No kurde, po co ja wychodziłem? Czy fajnie się bawię? Szczerze powiedziawszy, jakby feeling gry jest spoko, tylko trzeba zrobić, żeby... Powiem wam tak. Jakby, jak mam opisać tą grę w tym momencie? Feeling jest fajny, bronie są fajne, opcje są fajne, ale wiecie, czego brakuje? Gra nie jest taka o. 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 O, taka nie jest taka, taka py, snappy, taka... Jest taka rozlazła, trochę jakieś takie, nie wiem, co, jakby wymaga jeszcze trochę, trochę pracy na pewno. Eee, i, i no po, tego netcode'a trzeba będzie zrobić, nie? Albo, albo te lagi po prostu wyeliminować.
Stand by. Reloading.
Trafiłem tam w kogoś? What?
Need to reload.
Uuu! Niezła asystka. Go. Witam, cześć Pagal, siemaneczko. Siemanko, siemanko. Ała, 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 ała.
We believe they have expended half of their resources.
Dobra, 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 dobra. Deploy parachute. No nie trafiłem znowu! Dobra, cierpliwości. Ty, mam wrażenie, żeby mi nie wybuchło, kurde. No i fuck you. Nazywam ten. Czy mnie podniesie? Nie podniesie mnie, nie? Kurde, najgorsze te działka. Nie zanikałem. Ogólnie rozgrywka, feeling strzelania i klimat grania jest podobny do Battlefield trzy cztery, to dobrze się kojarzy. No to problemy techniczne, serwerowe, ale przypominam, że sytuację w B F cztery, gdzie początek był niegrywalny, że okazało, że najlepszy Battlefield jaki wyszedł. Ba ja tak Battlefield cztery to nie tak nie za bardzo, szczerze mi podszedł. Ja jestem Trójkowicz i, i Bad Company. To są moje giereczki. Dobra. Ale do mnie strzelają. I patrzcie, ja muszę wylądować na tym tutaj, o. Tu muszę się odciąć. I tu jest git. I tu jesteśmy w miarę git. I tu jest git. No serio, jak mnie... What the fuck? L C M G, co to w ogóle jest jakiś M C L G? Jak gościu wlazł w ogóle na tego, tego? A, grappling hookiem pewnie, no dobra. Dobra, wiecie co, sprawdzimy sobie inną, ten, z, z, tego L C M G zobaczmy. Zmienimy sobie tutaj na to i teraz zobaczymy, jak będziemy tymi lecieć. Okej. Ty, no fajnie to strzela. A weźmy sobie Rangera, dropniemy sobie.
I need a ranger drone drop at my marker.
Zmieńmy sobie tutaj raz, co to jest? Clear sight, firepower, accuracy, weźmy sobie, dajmy tutaj. Co to jest? Handling będzie trochę gorszy. I let's go. I lecimy, kurde, z krówskiem.
Ale pieso za, za nami biega. Wiecie co, omija nas chyba najlepsza za, zabawa gdzieś tam. W tamtych rejonach, takie mam wrażenie. No to nie wiem, dobra, przejmijmy sobie to w takim razie. B F trzy dla mnie był taki poziom jak B F cztery, ale niestety tego, tego... No, mnie tak jakoś nie, nie, nie wiem, nie, nie podszedł za bardzo. Zobaczymy, bo, bo to, to wygląda naprawdę fajnie, jakby... To fajnie strzela, ty, szczerze to fajnie strzela. Takie srutututu, takie fajne srutututu bym powiedział. A czy będzie tutaj w końcu ten, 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 ten storm taki? O, jest, jest typ, jest typ, jest typ, widziałem, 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 widziałem. Dobra, nadajemy, nadajemy. Au, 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 coś do mnie ładuje. Serio, jakie srutututu głupie, ale srutututu słabe.
They've captured Bravo sector.
A na pewno kampania B F trzy. Znaczy kampania B F trzy ma, ma, ma ten mocny moment, czyli początek. Ten początek jest totalnie, kurde, sztosiwo. Począteczek ro robił, robił robotę, nie? Deploy. Dobra, G. Tam będzie gość jakiś, czy nie będzie? To nasz gościu? Dobra. Przejmujemy w jeden. Bo już rozdawam kodów. Yy, za chwilę rozdam. Za chwilę wam rozdam kodziki. Mam trzy kodziki do rozdania.
We have secured Alpha sector.
Dobra. O kurde. Źle trafiłeś, gnoju. A z tym przynajmniej na odległość można coś postrzelać. O kurde, co jest ty? Chłop z krzaków mi wyskoczył. Ja pierdykam. Mm, gorzej. Ale oni idą na C, że przejmują nam. Respawn timer success. Ale chyba zaraz będzie, chyba zaraz będzie normalnie. Czekajcie, B. Weźmy sobie przy, przyzwijmy. A, nie mogę Rangera jeszcze, na razie. Myślałem, że będę mógł sobie tego pieska przyzwać pod B. Macie zrzuty pojazdów i tak dalej. Ale to jest słaba ta broń. O mój Boże.
Ale to jest beznadziejna broń! Ja pierdykam, widzieliście, jak to strzela? Daj kodzik, chcę pograć? Bardzo chętnie dałbym kodzik, tylko jeszcze na razie nie losuję tego, znaczy nie losuję, nie rozdaję. Ale to surutututu beznadziejne, ty. Beznadziejne, nie podoba mi się ta broń. W ogóle nic na odległość nie, nie, nie ten, to już wolę tego P D W. Zobaczymy sobie U M P, tego P B X się widzę, że nazywa. Eee, czy ja mogę tutaj... Zrzu- zrobię sobie zrzucik brońki. Zobaczymy, jak ten U M P będzie. Recon, pyk.
I need a vehicle deployed at my location.
Dobra, czekajcie, jeszcze tak nie do końca ogarniam tutaj klikologię.
Acknowledged. Vehicle en route to destination.
Będzie to combat range, to będzie plus pięć, ale handling gdzieś tam stracę. Firepower większy dostanę. Raz, dwa.
Our enemies control Alpha Sector.
Firepower stracę, ale... Range, combat range. Dobra. Let's go, jedziemy! Jedziemy, kurde, ale to jest pojazd masakra. O, czekaj, bo nam przejęli, ty. No kurde, leciałbym z tego P D W, masakra. dwanaście gigabajtów do New Worlda, nieźle. To dzisiaj chyba nie będzie pogranka. To chyba dzisiaj nie będzie granka. Czy mi się wydaje, czy ja mam mniej po prostu amunicji przez to? Teraz wezmę sobie to. Śmigłowiec i polecę. Najgorzej, że tutaj trzeba tak się mega pochylać, żeby polecieć.
Bravo Sector has fallen to U S forces.
Lecą, kurde.
We control most sectors on the battlefield.
Dobra, to jest gościu. Dobra, najgorzej. Dobra, już sobie przypominam mniej więcej, jak latać. Elegancko. Dobra, dajmy tutaj typowi trochę postrzelać. Dostał! Ty, no to jestem królem helikoptera, powiem wam. Okay, damy mu tutaj postrzelać, o. E, ładuj, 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 typie. Ładuj, ładuj, ładuj. Dostał. Ty, no to kurde, ja kozak jestem tutaj. Staram się jakoś nie za bardzo tutaj ruszać.
O kurde, z czego ja dostałem? Naprawdę z karabinu mnie zabił typ? What? Zabił mnie z karabinu? Ale beznadzieja. Nie, samolot, gościu. A to jest taka mała pszczółeczka do zabijania tego. Okej, dobra, to jest to. To jest mała pszczółka. Do kasowania piechoty. Najgorzej, że teraz akurat trafiłem na okres, kiedy...
Hostiles have assumed control of Echo Sector.
Stop the U S forces from conquering every sector.
Dobra, próbujemy tutaj. Ktoś mnie lockdownuje. Dobra, uciekamy stąd. Kurde. Ale to szybkie, zwinne, powiem wam. Dobra, udało się.
U S forces refusing to cede ground.
Motherfucker, Jezu, jak mój typ tam wy wyzywa.
Push them out!
Piździec. Naprawdę trafić z tego się nie da po prostu. Ty no ładuję gościa i wszędzie dookoła całą sylwetkę obrobiłem, no. Ale beznadziejny ty. Ale beznadziejny, główienka. Ty no szok. Ciul, nawet nie ma jak się tam resnąć. Wiesz, że miałeś rakiety? No wiem, ale chciałem z tego pozabijać. Ty, zbugował mi się dźwięk, czat. Zbugował mi się dźwięk, czat. O, teraz już jest dobrze. Ty jesteś pepegą. No nie, no jest właśnie dobry jestem. To za, za, koniec? Kurde, ale nas, nas dowalają. Szczerze, yy, wziąłbym sobie to. A idziemy na to, na to D.
O, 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 gdzieś tu będą typy, gdzieś tu będą typy.
We are nearly out of resources.
W bunkrze.
End this quickly.
No kurde, no skąd się typ wziął na plecach, ty? Nie wytrzymam. Wina gry, moi drodzy, <laughs> wina gry. No zobaczę, czy już dadzą mi jakiś pojazd. Nie da... <laughs> Stwierdzili, że ciul nie dajemy mu żadnego pojazdu. Nie ma szans, nie dawać mu. Invalid point. Mój, mój punkt jest inwalidą. Fajne to P D W, tylko takie trochę nie, nie zadamage'owe. Pyk, to jest... To jest brońka. Dobra, idziemy ładnie, ładnie, grzecznie. Tam jakiś snajper, snajperami nie ma co grać, bo tu trafić kogokolwiek to jest... Pyk. Kurde, no serio, ze snajpery trafił mnie. Akurat taka akcja. Mapy plus y, sprzęty plus pojazdy z B F jeden? No to taki kontrolowany przeciek bym powiedział.
Quickly.
A widzieliście jak z tym gloczkiem? Gloczek najlepsza kurde brońka w tej gierce jest. Change tactic quickly. No tu nie ma czego taktyki quickly zmieniać. Tu przecież to jest tragedia. To jest... Ale fajny, szczerze powiedziawszy, ta brońka jest spoko. Jest taki idealny miks. Oj, nie trafiłem. Serio? Tak dobrze mnie trafia z tej ten? S W S? Wow.
All troops fall back.
All troops fall back! No i troops, no, co mogę powiedzieć? Gierka, gierka okej, tylko no mówię, są pro problemy ze strzelaniem i z serwerami, ale to domyślam się, że to jeszcze beta, to jeszcze coś da się z tym zrobić. Więc monitorujcie na pewno to. Pozdrawiam nexos Live.